Siemanko widzowie, w końcu doczekaliśmy się 1 lipca, a jak 1 lipca, to oczywiście kod na Spidermana Zero do Fortnite'a. Nagrywałem już filmik z komiksu Fortnite tego, Fortnite Villa Baba Dziś. Dobra, lecimy sobie na sam koniec i wam pokazujemy kodek. I uwaga widzowie, kod to jest E, D, M, D, 3, U, G, S, G, P, Q, T, R, 2, 4, M, K, L, J, E. To jest nasz kodzik. Oczywiście, jeżeli ktoś już go wypróbował, to po prostu, żeby napisał w komentarzu, proszę, żeby już inni nie musieli szukać. To trzeba wejść na stronę. Aby odebrać bonusowe przedmioty cyfrowe do gry Fortnite, wejdź na stronę fortnite.com/redeem. Jeżeli ktoś nie chce oglądać mojego filmiku, tylko mnie słucha, to fortnite.com/redeem. To jest oczywiście zrobione przez Epic Games, Fortnite, oczywiście Fortnite. W następnym numerze, drugi numer Fortnite X Marvel w sprzedaży, wszystkie numery dostępne na Egmont. Wchodźcie sobie na Egmont. No fajne, Egmont jest fajny akurat. Dobra, jeszcze wam pokażę tutaj twórców tego komiksu. Scenariusz Christos Gage i Donald Mustard. Rysunki Sergio Davilla. Tusz Sin Parsons. Kolory Edgar Delgado. Okładka Daniel Francis Yu i Sunik Ho. A przykład Dariusz Stańczyk. Okładka tak wygląda. Pan Lenny Franz Yu i Sunik Ho się bardzo postarali. Bardzo ładna okładeczka. Polecam. Okrutny Pirat. Dobra, widzowie. Jones już się z wami żegna. Do widzenia.